Zgłupłeś? Co to jest?
Mój zamecek. Taki będę miał.
Ty spikny. A miedza?
Co ci powiem, to ci powiem, ale ci powiem. Ciepło.
Co tam masz?
Coś ich dobrego, tylko nie dla ciebie.
A to.
Kasie pkosan, cykliście jeden, puść to psia, kropka idzie! Jedną nogę mi złamał, teraz drugą chcę złamać, tak?
Chłopaki! Chłopaki, łokowita!
Janosicku, witaj. Co u tobie słychać? Bo ja miał tu straszne bojowanie. Dwa tysiące babów rzuciło się bronić tego. Własną piersią broniłem.
Jo, psiok, jo, jo bronił tę beczkę.
Ej, szwagierek, jak to go podbucek skaro za te lata nie za babami.
Właśnie, on tylko siedział i złapał.
A widzisz, że jak obronię,
Własną piersią. Wszystkie ba... O, widzisz? Będziesz wisiał, obwiesimy cię!
obwiesimy cię! Tak!
O Jezu, Jezus. Wszystkie mam na mnie! Wszystkie na mnie.
Boś piękny.
To jest prawda?
<laughs>
Ale miedza jest moja.
Moja miedza jest twoja.
Nie, moja piękna miedza jest moja.
<laughs> Piękna miedza moja nie jest twoja, bo jest moja. Co jest moje, to jest twoje, bo jest moje. Wiesz, ja ci powiem, mo, moja miedza jest moja miedza.
Miedza jest moja, rozumiesz? O, wiesz to? Ja wywalczyłem.
No moja miedza, moja ta.
Za beczkę i za miedzę walczyłem.
Co my, becka, jako becka?
To... Co ty mi możesz dać? Co ty mi możesz dać? A ja ci godą, że ktoś tam chciał wliść. Widziałeś te odłupane kamienie?
Co bym miał nie widzieć?
Ktośik tam chciał wliść.
Ale nie w los.
Ale chciał wliść.
Ale nie w los.
A gdyby wlazł?
Gdyby, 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 to by rosły grzyby. Przesoliłem poliwkę przez ciebie, psiokrew ty baranie łbie.
A jak?
Kto to będzie jadł, Kwiczoł?
Widzisz?
No dobra, dobra, chodź. Myślę, że czas to by się rozejrzeć po okolicy.
Hej! Psiokrew, jak ta poliwka nie będzie dobra, to sam ją zjesz, wleję ci do gardła. Była! No. Nikodem! O.
Murkrabia!
Gdzie on?
Łazi po lesie, suko ciebie. Chciał z tobą pogładzić.
Nie chcę, ale ja nie chcę z nim gwadzić, idę spać.
A to se idź spać, idź. A ja pójdę. Swoją miedzę obejrzę.
Swoją? Moją miedzę! Moją! Dej. Łodyńć.
A tak to każdy dziod potrafi.
Pyzdra, ten duży topór jest twój.
Słyszałeś? Hehe. A ty, gorzołeckę, pijesz? To nie tylko rączka, ale i główka ci parcieje. A ja nie piję gorzołki i topór i miedza jest moja. O.
Ale szwagra to jest nimos. I zapomnij, zaś go kiedykolwiek miał.